I wracamy po krótkiej przerwie.
O której nawet nie wiedzieliście, że była.
Czemu? Wiedzieli.
Gramy sobie na skrzypcach. O, udało nam się.
No, ale jak?
<laughs> Ja wiem, co tam było, już to rozwalam.
Mocą to zrób.
Czym?
Tylko nie mnie. <laughs> Mówiłem. No i teraz nie możesz tego zrobić, bo ja się zaklinowałem. O, dobra.
No widzisz, takie uzdrowicielskie to.
O, teraz będzie fajny film.
Co ja włączyłem.
O, fajny filmik. Znaczy, muzyka.
No i w tym momencie po raz pierwszy pojawiają się klony. Brawa!
Jupi!
Brawa dla klonów.
Dobra, idziemy. Jedziemy dalej.
Drodzy telewidzowie.
Czekaj, znowu go wyprzedzimy.
Kto lubi Gwiezdne Wojny?
Ja. Ej. Ja tam muszę ten...
A, sorry.
<laughs> nie, nie umiem się otrząsnąć. <laughs> O.
To ty się tam odtrząśnij, ja go muszę wziąć.
A one są nieśmiertelne, nawet normalnie.
No wiem, ale ja go muszę powstrzymać, żeby tam wszedł. Musisz pierwszy wejść.
Ho, ho. Ale on tak nasz, nasz wyprzedzi. Ale tu chyba było gdzie... Jak zestaw, no. Chyba to był zestaw. Mi się wydaje. O nie, to była kasa. Nie, tylko w challenge to był zestaw. Challenge. Ale tak czeka. No właśnie tam. No. Nie! Jeszcze nie. <laughs> Takie, takie ten, brew. Nie. Mhm. Nie, o nie! Ja, ja je będę ten paraliżował, a ty, a ty je ten. Ty je te. Ty je zabijaj.
O. Na razie to one mnie zabiły.
O kurczę. Oni mnie zabili też.
No musisz to tutaj coś zrobić.
Nie, tam nie trzeba. Yy. A właściwie dobra, idziemy dalej. Chodź.
Mhm.
Teraz musisz odbijać pociski. Dobra, teraz go trzeba gonić.
Czekaj.
Goń go, goń go! Szybko, szybko, bo nam ucieknie. Czekaj, pozbieraj kasę, dobra, już nie musisz.
O.
<clears throat> Tam będą bomby. <laughs> O kurczę.
No, ma...
Dobra.
Matix.
Nie, może ja pójdę pierwszy, bo, bo to jest na wyczucie, to wyczuwa tych y, ludzi. Droidów nie wyczuwa. Wiesz, te bomby. Nie wyczuwają droidów.
Tak jak w Lego Designerze, rozpadło się na kawałki.
A nie, też wyczuwają droidy. Patrz, jaki głupie.
Jest.
A mi się wydawało, że to tylko ty. Tylko people. Ej.
Jesteś przodem.
Patrz, ustawiłem się normalnie, nie?
Może coś tam będzie.
Nie, tam jest dla tych. Dla tych takich. Głupków. No, ej. No staj na tym. No. Nie schodź. <laughs> Teraz ja ci tu odblokuję.
Dawaj, dawaj.
No tutaj, tutaj mocą to zrób. Się odsunę. No!
No, dobra.
Ty, ty zawsze <laughs> musisz to robić. Ejku. Wow.
Patrz, patrz na to.
Teraz będzie epicka bitwa. Kurczę, mogłem wcześniej tam polecieć, żebyś nie, nie stracił kasy. <clears throat> Oczywiście, on ma, on gra na kodach i, i on tylko tam możesz wejść. Fany, nie? Taki bajer. A tu z, yy, pewnie jak oglądaliście Gwiezdne Wojny, żeby szybciej jeździć na przykład.
Po co Artur jest power up? Powiedz.
Żeby dłużej mógł lecieć. Poczekaj, ja ich sparaliżuję. A w ogóle chodź tam, bo ja muszę zamknąć te wejścia, żeby one nie wlatywały.
Sparaliżujesz.
A.
Nie musisz ich paraliżować. Znikają. Dużo klasków.
<laughs> Jeden przedział przez drzwi. Ja, zobacz, ja zamknąłem to. Ja to zamknąłem, a to... Dawaj te, tutaj mocą użyj. Tylko nie na mnie. Dobra. No. <laughs> A to weszło. A ja bym się uśmiał, gdyby to jeszcze się... No to trzeba tej ciemnej strony mocy użyć.
Okej, bądź ciemny.
A ja mam taką... O. Teraz będzie... Będę go...
Nie, ja tego nie lubię.
Ale jak jest, jest, jesteś z tym, jak ja będę, no, tym drugim, to ja będę zajmować ten statek, że będzie strzelał do niego. Będą strzelały wieżyczki.
I ty będziesz Artur, Artur, Artur.
Tak, i będę ci... Będę cię ratował.
Ty jest synek.
Jakie ma ruchy normalnie.
Twarz, nie?
No czemu on do mnie strzela? No dobra. No kurczę, no, gdzie ty lecisz? A ty... O, patrz. I teraz te wieżyczki będą do, do tego statku strzelały.
Patrz, teraz, teraz go zajmę te... O kurczę, wieżyczkę pokonał. Nie zdąży się nawet dotknąć. Chociaż trochę cię dotknął.
Ja wszystko robiłem. Pokonanie go ludzi nie. No to trzeba zrobić, żeby on zleciał na ziemię z powrotem.
Kurczę, ja wszystko z... No po prostu go walnąć, nie podskakiwać. No nie, no rozwalił mnie. A to się zamień, ja, ja go pokonam, tylko ty odblokowuj te, te. Kurczę, już wszystko zrobiłem. Czemu one się nie mogą robić dalej? Może się zamień, co?
Nie, teraz nie mogę.
No trzeba odbijać te jego ciosy do niego.
Teraz pokażę.
Co, zamienisz się?
Wiem.
Jeszcze nie zajmie. O, jest, dobra. O, i te, teraz te pociski od niego.
Wiem, to w to grałem już.
Ła! Co to ma być?
Kasy mam za dużo.
Nie no, pięć tysięcy mam tylko. Czekaj, ja odciągam z ciebie ty, ten statek.
Jeszcze dwa. Teraz będziemy mieli odblokowanego tego Jango Fetta? Czy Boba Fetta?
Nie, dopiero jak nim... Ale może będzie można go kupić. Nie, że będziemy mieli odblokowany, tylko można będzie go kupić w kasynie Mos Eisley. I co? O, to powinno go zabić. Ale chyba go trafiłem przed, nie po. O, to jest dobre. O, co mi się stało? Haja, macie wy. Nadajnik, haha. I co?
Macie wynajmij.
Level complete.
A gdzie jest Arthur?
Zniknął, <laughs> umarł. I, um, i śledzimy go. A nie było przy, przez pas astero, asteroid. Nie leciał. No to teraz powinien lecieć. No i tak nie będzie leciał. <laughs> Dobra. Level complete. Free play unlocked. Obi-Wan Kenobi, Jedi Master, R cztery, P siedemnaście. Hoho. True Jedi dwanaście procent. Dobra.
Dobra, teraz pójdziemy do kasyna Mos Eisley. Oglądamy sobie, co można kupić.
Najpierw sobie zobaczymy postacie.
No, no, czyli co można kupić, nie?
Ty będziesz Alfor, a ja będę... Masz tu kreator swoich postaci?
Obi-Wan. Aha.
Zrobimy jakąś?
No już pokazywałem.
Mm. Najlepsza zabawa mnie ominęła.
O, wczoraj to robiłem.
Ej.
<laughs> Ja go walnąłem. Ten biegnie za mną.
Oni się po prostu... A oni są podobno zakładani.
Dobra. Du, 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 du. Mamy jakieś nowe postacie. Mamy. O, Darth Maul.
Po ile? O, dawaj.
sześćdziesiąt. Ale czekaj, bo ja chcę sobie te dodatki kupić. Zam Wesell. Dexter. Są, są, oni są nieśmiertelni. Klon. Dobra, dodatek.
Mm. To niepotrzebne.
Czekaj, ale... Co to jest? sto dwadzieścia pięć, dobra, kupujemy.
Eee.
I to też. No, ee, co jest?
Chodzimy po tym, zbieramy kasę na tego, na Dartha Maula.
Ej, bo mnie wyłączyło. No, i co zrobiłeś? Nie mogę teraz się włączyć.
F jeden.
No nie umiem. Ale to wtedy będę na klawiaturze.
Czekaj, czekaj, podejdę jeszcze raz.
Czekaj, wyłą- wyłącz.
Teraz się włączę.
Nie da się. Wyłącz grę. Wyłącz grę. Dobra. Czekaj, wyłączysz. Wyłącz.
No już miałem.
Ua.